Chiński mur.
W ten sposób jeszcze nie zawiódł. Tajemna księga skrzatów mówi o tym wyraźnie. W niej przecież zapisana jest cała mądrość skrzaciego rodu. <laughs> Musi zacząć padać.
Klaus! Klaus! Szukaliśmy cię wszędzie.
Wiecie chyba, że o tej porze zawsze jestem w gabinecie. Co się stało?
Potrzebna nam twoja zgoda, Klaus, i zgoda Juliany. Bruna chce urządzić w lesie wielkie święto wiosny. Może weźmiecie udział w przygotowaniach?
Byłabym bardzo wdzięczna. Sami nie zdołamy zorganizować takiej imprezy.
Otóż... No, o!
O,
No, wykrztuś wreszcie, o co ci chodzi.
Nie ma powodu do zdenerwowania, to jeszcze nic pewnego, ale o ile się nie mylę, niedługo wydarzy się coś, co uniemożliwi przeprowadzenie święta wiosny.
ja dalej nic nie rozumiem.
Nie myślcie, że nie chcę pomóc. Zrobiłbym to bardzo chętnie, ale byłby to próżny trud. Gdy pada deszcz, nie urządza się zabaw na świeżym powietrzu.
Co ty opowiadasz? Jest piękny, słoneczny dzień.
Owszem, ale niedługo zacznie padać. Będzie lać jak z cebra.
Tylko ktoś, kto chce zepsuć zabawę, może mówić, że dzisiaj będzie padać.
Bruno, nie widzisz, że od dłuższego czasu panuje susza? Musiałem podjąć stosowne kroki, żeby sprowadzić deszcz. A ty, Dany, gdybyś nie zapomniał przyjść dziś rano na rozprawę, co należy do twoich obowiązków, wiedziałbyś, czemu twierdzę, że będzie padać.
Tak, oczywiście, masz rację, ale ranek był tak piękny, a Bruna poprosiła mnie, żebym jej towarzyszył w przechadzce. Zrozum, nie mogłem odmówić.
Chociaż na to nie zasługujecie, opowiem wam, jaką sprawę dzisiaj rozpatrywałem. Otwieram rozprawę. Głos ma oskarżyciel.
<clears throat> Jak zapewne wysoki sąd zauważył, panująca susza wyrządziła już duże szkody. Trawa jest pożółkła i zeschnięta, co grozi pożarem. Kwiaty więdną, w rzekach zaczyna brakować wody, a wszystkiemu winne są żaby.
Cisza! Cisza! Mów dalej.
Teraz kumkają jak najęte, ale ośmielam się zapytać, czy wysoki sąd wie, co żaby robiły przez ostatnich kilka miesięcy? Leniuchowały, nie dały z siebie ani jednego dźwięku, a wszyscy przecież wiemy, co napisano w tajemnej księdze skrzatów. Deszcz pada wtedy, gdy żaby systematycznie dzień w dzień kumkają.
Cisza!
To właśnie wysoki sądzie powinny robić. Kumkać nieprzerwanie, aż sprowadzą deszcz.
Sprawa jest oczywista, mecenasie. Oto mój werdykt. Kazałem wszystkim żabom z naszego lasu, żeby kumkały. Kumkały bez przerwy, aż zacznie padać. Dopiero wtedy będą mogły odpocząć. Dlatego właśnie powiedziałem wam, że w każdej chwili może spaść deszcz. Rozumiecie? <laughs> Kumkają jak należy od 6 godzin i mimo, że teraz jeszcze mamy piękny dzień, wkrótce powinny pojawić się chmury.
Nie chcę się sprzeczać, Klaus, ale twoja teoria nie ma zbyt wiele wspólnego z nauką. Trudno mi uwierzyć, że to żaby wywołują deszcz.
Zwracam ci uwagę, że podważasz wiarygodność tajemnej księgi.
O, przepraszam, Klaus, to był tylko żart, nie chciałem cię urazić.
Dobrze, pomogę wam zorganizować zabawę, ale nie mówcie, że was nie ostrzegałem.
Klaus, postarajmy się zapomnieć o deszczu. Chodź z nami do lasu, pokażemy ci bardzo ładne miejsce, wprost wymarzone na letnią zabawę.
To Bruna je znalazła, jest naprawdę śliczne. Drugiego takiego nie ma w całym lesie.
Mieliście rację, to uroczy zakątek.
Znam cię dobrze, wiedziałem, że ci się spodoba.
Będzie padać.
Jaka sympatyczna żabka.
Widzicie? Są posłuszne moim nakazom. Wkrótce zacznie padać.
To tam, w dole nad rzeką.
Bardzo lubię żaby. Mam nadzieję, że będą kumkać podczas zabawy.
Cieszy mnie, że stosują się do moich poleceń. Nie rozumiem tylko, dlaczego przedtem raptem wszystkie zamilkły. Cały świat roślin cierpi z braku wody.
Ja również chcę, żeby popadało. Ale po zabawie.
Dany, gdybym cię nie znał, pomyślałbym, że jesteś egoistą, który myśli wyłącznie o rozrywkach i własnej wygodzie, a jest obojętny na cierpienia i problemy innych. Popatrz na tę rzeczułkę, prawie całkiem wyschła. Chodźmy!
Biedne ryby. Teraz ja chciałbym, żeby spadł deszcz.
Nie mogą tu zostać. Uduszą się w tej kałuży. Zanieśmy je do rzeki. Na szczęście jest w niej jeszcze woda.
Dany, biegnij do domu i poproś moją siostrę Julianę o duży garnek. Nalej do niego wody i szybko tu przynieś.
Ty zawsze coś wymyślisz.
Dobrze, już lecę.
Szybko, Dany! Nie martwcie się, uratujemy was.
Kiedy spadnie deszcz?
Juliano, gdzie jesteś? Juliano! A niech to nie ma jej w domu. Nieważne, sam poszukam odpowiedniego naczynia. O, tak, to chyba będzie w sam raz.
Te nieszczęsne ryby lada chwila poschną.
Wytrzymajcie jeszcze trochę. Dany zaraz tu będzie.
O, już idzie.
Co ty robiłeś tyle czasu? Hop, zabawa.
Ta miska jest okropnie ciężka.
Nie ma chwili do stracenia. Trzeba wpuścić je do rzeki.
Najwyższy czas zacząć przygotowania do zabawy.
Nie przyszło ci do głowy, że to jest znacznie pilniejsze?
Egoista! Jak ci nie wstyd, w takiej chwili myślisz o zabawie.
Ja przepraszam.
Porozmawiamy o tym później.
Ugotuję wam zupę, że palce lizać. Grzyby, jałowiec, mięta, majeranek i szczypta jaśminu. Wszystko to, co lubią Klaus i Dany. Jestem absolutnie pewna, że pozostawiłam miskę na stole. No tak, znowu jakaś zagadka. Jeśli to miał być żart, to w bardzo złym Oczywiście. Niech no znajdę tego żartownisia, pokażę mu, gdzie raki zimują. Coś podobnego, a więc to byliście wy, tak?
No, wytrzymajcie, już niedaleko. Zostało raptem 100-200 metrów i będziecie mogli odpocząć.
Tak, złodzieje! Czekajcie, uduszę was własnymi rękami! Nie stać was na oryginalniejsze kawały! Powinieneś się wstydzić, Klaus! Naprawdę zachowujesz się jak dziecko! Pora zmądrzeć!
O czym ty mówisz?
Dobrze wiesz, o czym mówię! Nie sil się na dowcipy, braciszku, bo coś ostatnio ci się nie udają!
Ale Juliano, przecież my tylko chcieliśmy...
Ukraść moje naczynia! Nie widzę w tym nic zabawnego! Macie natychmiast zwrócić mi miskę i własnoręcznie odnieść ją do domu! Co tobie, rybko? Przestraszyłaś się moich krzyków. Wracaj do wody, bo jeszcze się udusisz. Co wy wyprawiacie z tymi rybami?
Strumień, w którym pływały, prawie wysechł. Nie mogliśmy zostawić ich na pastwę losu. Postanowiliśmy zanieść je do rzeki.
To bardzo rozsądna decyzja, ale niepotrzebnie mnie tak zdenerwowaliście. Myślałam, że to wasz kolejny kawał. Gdybyście poprosili, dałabym wam jakieś lżejsze naczynie.
Dany, wziąłeś miskę bez pytania?
Przepraszam, ale ponieważ Juliany nie było, a sprawa była pilna, złapałem pierwsze z brzegu naczynie i wybiegłem.
W porządku, Dany, nie przejmuj się. Możliwe, że ja postąpiłabym tak samo. Niech wam się dobrze pływa, rybki.
Do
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 widzenia, do
widzenia, do
zobaczenia!
zobaczenia.
Hej!
zobaczenia.
Hej! Gdyby te biedne ryby miały liczyć na żaby, dawno byłoby już po nich.
Ale dobrze.
Hej, patrzcie! Płynie do nas!
To zadziwiać znowu.
Nigdy w życiu nie widziałem podobnej konstrukcji. Nie wiesz, Klaus, gdzie buduje się takie łodzie? He?
Posługują się nimi ludy Dalekiego Wschodu, a ta, którą widzisz, jest z Chin. Nic dziwnego, że wydaje ci się niezwykła.
Z Chin? Można dopłynąć tutaj?
Chińczycy to ludzie niezwykle cierpliwi i wytrwali.
Nazywam się Ing Hi, miło mi was poznać.
Mam na imię Bruna, a to jest Juliana.
Bardzo mi przyjemnie, czuję się zaszczycony.
Powinieneś uczyć się od Chińczyków. Są skromni i doskonale ułożeni. Pozwól, że i ja się przedstawię. Jestem sędzia Klaus, a to mój asystent Dany. Dany Ling Hi.
Czołem.
Doprawdy miło mi was poznać. Klaus, mam ci przekazać wiadomość z Chin.
No do licha. Nasi chińscy Przyjaciele są w nie lada kłopocie. Musimy im pomóc. Dany, pakuj się, jedziemy.
Do Chin? Nie wiem, czy będę w stanie znieść tę ich układność.
Duma Chin, słynny wielki mur, jest niszczony przez straszliwych wandali, przez trole.
Te kreatury nie mają szacunku dla niczego i dla nikogo.
Nie poczytajcie mi tego za nieuprzejmość, ale musimy wyruszyć jak najszybciej. Moja łódź jest powolna i podróż do Chin zajmie nam kilka tygodni.
Nie martw się, Linkhi. Polecimy z moim dobrym przyjacielem, łabędziem Henrykiem. W ten sposób szybko dotrzemy na miejsce.
Czy ja też muszę lecieć?
Owszem, to ci dobrze zrobi.
Link jest zmęczony po długiej podróży. Musi zjeść i trochę odpocząć. Przed wami daleka droga.
Nie, dziękuję, Bruno. Jestem ci bardzo wdzięczny za twoją troskę i gościnność, ale czas nagli. Zjem i odpocznę, kiedy zakończę swoją misję. Im szybciej wyruszymy, tym będę bardziej zadowolony.
A ja nie.
Dany, zachowujesz się skandalicznie, opamiętaj się.
Bądźcie ostrożni.
Nie martwcie się o nas, wkrótce się zobaczymy. Nie spadła ani kropla. Lecimy, Henryku?
Do widzenia, do zobaczenia, szczęśliwej podróży!
Do widzenia, szczęśliwej drogi.
Zbiera się na deszcz.
Skąd wiesz?
Dany, popatrz na te ogromne czarne chmury przed nami. Mówią same za siebie. O, Juliano, Bruno, będzie padać, będzie padać!
Co mówisz? Jestem pewna, że to nic ważnego. Zajmijmy się lepiej wreszcie przygotowaniami do zabawy. O, nie zostało nam zbyt wiele czasu.
Będzie padać, będzie padać, będzie padać!
Co się dzieje z Klausem?
Jestem pewien, że gdybym ci to opowiedział, nie uwierzyłbyś.
No to lepiej nic nie mów. Lepiej popatrz w dół. Właśnie przelatujemy nad wielkim chińskim murem. Ludzie wybudowali go przeszło 2000 lat temu. Patrzcie, trole właśnie zaczynają swoje tarcie.
Hultaje wszędzie wyrządzają szkody.
Już ja wymyślę sposób, aby położyć kres ich wybrykom. Henryku, ląduj!
Jak się masz, synu?
Tato, mamo, przedstawiam wam słynnego sędziego Klausa i jego pomocnika Daniego.
Miło nam poznać szanownych państwa.
Poznać szanownych państwa?
Witajcie w Chinach. Dziękujemy, że przybyliście nam na pomoc.
Doprawdy nie ma za co, spełniamy tylko nasz obowiązek.
Przez tych nicponiów żyjemy w ciągłym strachu.
O, tak, doskonale to rozumiem, ale nie martwcie się, odpłacimy im pięknym za nadobne.
Zanim przystąpicie do działania, zgodnie z chińskim obyczajem, przyjmijcie nasz poczęstunek.
Tradycja nakazuje, aby gości, a zwłaszcza cudzoziemców, podejmować z ceremoniałem.
Wspaniale! Zawsze ciekaw byłem chińskiej kuchni.
Ha.
Może jeszcze filiżankę herbaty jaśminowej?
Tak, dziękuję.
Klaus?
Tak, poproszę.
Ojcze?
Dziękuję, synu. Dawno pojawiły się tutaj te nicponie?
Kilka miesięcy temu. Wielki Mur jest jedną z najsławniejszych budowli świata. Jego budowa trwała wiele lat, aż wreszcie ludzie poczuli zmęczenie i nie dokończyli go. Ale i tak ma ponad 2000 kilometrów długości. Jest to jedyna budowla, którą widać z kosmosu. Na murze nasze dzieci bawią się, a dorośli lubią skryć się w jego cieniu. Kiedy pojawili się ci wandale, wybuchła panika.
Patrzcie, to trole!
Cicho bądź! Nie podoba mi się twój śpiew!
No to co? Jestem szczęśliwy! Jestem szczęśliwy! Jestem... Pożałujesz tego! Mój paluszek!
Założę się, że mur jest twardszy niż twoja głowa!
Nie dam się nabrać! Postaram się, żebyś sprawdził to osobiście! A teraz kolej na was!
Widzę, że wam bardzo wesoło! Kolej na was!
Moje głowy są jakby puste!
Podoba mi się ten dźwięk! Można by go powtórzyć!
Ojej! Kuli! Kamień zrobił mi kuku! Trzeba go rozbić!
Uważam, że to dobry pomysł.
Ja też! Tak, to będzie świetna zabawa! Uwielbiam rozbijać różne rzeczy! Rozbijać i brudzić, rozbijać i brudzić!
Spokój! Zaczekajcie na mnie! W ten sposób trolle niszczą nie tylko cenny zabytek, ale i narażają na niebezpieczeństwo nasze życie. Jeśli nie wymyślimy prędko jakiegoś sposobu, aby się ich pozbyć, te złośliwe bestie wykończą najpierw mur, lasy, zwierzęta, aż przyjdzie kolej na nas.
Wasza sytuacja jest rzeczywiście dramatyczna.
Przepraszam, że wam przerywam. Zjedzcie coś.
Dziękuję. Pachnie wspaniale. Co to za potrawa?
Popularna w Chinach sałatka sojowa.
Są w niej kiełki sojowe, jaskółcze jaja i pieczarki.
Wygląda apetycznie.
Skoro tak uważasz, to dlaczego nie jesz?
Bo nie ma widelca, tylko jakieś patyczki.
W Chinach nie używa się widelców, musisz nauczyć się posługiwać pałeczkami.
To bardzo łatwe, Dany. Spójrz, jak trzymam pałeczki i jak poruszam palcami.
Może to i łatwe, ale nie dla mnie. Wyśmienite.
Muszę się przyznać, że całą noc spędziłem bezsennie, głowiąc się, jak pozbyć się tych chuliganów, ale jak dotąd nic nie wymyśliłem.
Nie martw się, coś wymyśli. Jestem pewien.
Znam cię na tyle, żeby wiedzieć, że poradzisz sobie z tą sprawą.
Jestem o tym głęboko przekonany. Ufamy ci, Klausie.
Chwileczkę, co tam się dzieje?
Nie wiem.
Co się stało? Latawiec nie chce latać?
Trolle całkiem go zniszczyły.
Szykowaliśmy go właśnie do startu w powietrze, kiedy nagle zjawili się ci barbarzyńcy i połamali go. Ci nieumyślnie zniszczyli nasz latawiec.
Ci nieumyślnie zniszczyli nasz latawiec.
Najważniejsze, że wam nic się nie stało, mogli was poturbować.
Zgadzam się z tobą, Klaus. Latawiec możecie naprawić albo zrobić nowy, prawda?
Coś mi przyszło do głowy.
Mów jaśniej.
Wiem już, jak przepędzić stąd trole. Skonstruujemy smoka takiego, jak robicie z okazji uroczystych świąt. Potrzebny mi papier, karton, drewno i współpraca wszystkich okolicznych skrzatów. Brawo, Linchi, wspaniała robota.
To się nazywa pracowitość.
Spójrz, Klaus, rzeczywiście uczciwie pracowali, niosą już głowę.
Mimo że jest zrobiona z kartonu, można się jej przerazić.
Sądzicie, że wywoła pożądany efekt?
No pewno. Teraz musimy tylko zanieść smoka na mur i czekać na rozwój wydarzeń.
A więc chodźmy.
Rozbijać czuć, dobrze jest tą siłę czuć.
Pan nie znasz żadnej innej piosenki!
Nie, Wuli, nie znam żadnej innej piosenki. Bałwan. Patrzcie tam! Co to jest, Wuli?
Właśnie, co to? Lepiej podejdźmy bliżej i sprawdźmy.
O! Jaki ogromny!
Ten stwór jest martwy.
Aha.
Tak myślicie? Zgłodniałem, przekąszę kilka troli na śniadanie.
Wyjątkowo
Wszystko jedno, jakoś was strawię. Zjem was! Poniszczycie mój wielki mur! Zjem wszystkich czterech!
Nie! Zrobimy, co tylko każesz, tylko daruj nam życie!
Naprawdę, każdą rzecz, nawet najgorszą, przysięgam.
Zgoda! Jeśli ułożycie na nowo wszystkie kamienie, które wyłupaliście z muru, a potem odejdziecie na zawsze, daruję wam życie!
Łaskawy smoku, ja i moi bracia naprawimy mur, będzie jak nowy.
A potem pójdziemy sobie i już nigdy nie wrócimy.
Miło jest widzieć, że pracują z takim zapałem. W tym tempie nie tylko naprawią mur, ale i dobudują niedokończony przez ludzi fragment.
Właśnie! Dzięki wam tegoroczne święto smoka uzyska nową oprawę.
Dobrze! A teraz zmykajcie stąd i nigdy nie wracajcie!
Naprawdę się nie bałeś?
Nie, na mnie trole nie robią wrażenia.
Dany, przecież one są okropne, potworne.
Rzeczywiście tak wyglądają, ale są tak tępe, że bez trudu można wyprowadzić ich w pole.
Nie potrafię znaleźć słów, by wyrazić wam wdzięczność. Wyświadczyliście wielką przysługę chińskim braciom.
Spełniliśmy po prostu przyjacielski obowiązek. Jestem przekonany, że postąpilibyście tak samo.
Zaczynają się nasze święta, potrwają cały tydzień. Mam nadzieję, że zostaniecie.
Ogromnie mi przykro, ale w kraju mamy wiele zaległych spraw do załatwienia, więc musimy niezwłocznie wracać.
No pytaj, maleńka.
Jakie są nasze dziewczęta?
Przykro mi, Dany, ale musimy lecieć.
Tak szybko? Wybaczcie, czas na mnie. Żegnajcie!
Do następnego spotkania, przyjaciele!
O, toż to istny potop.
A mówiłem ci, że będzie padać.
Cześć, jesteśmy z powrotem. Co tu tak mokro?
Leję bez przerwy od waszego wyjazdu.
Nic nie wyszło z naszej zabawy.
A ja wracam z najlepszej zabawy pod słońcem. Polega ona na pomaganiu bliźniemu. Chińczycy są bardzo gościnni i umieją być wdzięczni, a dziewczęta urocze.
O, Dany!
Chcę przez to powiedzieć, że są dobrze ułożone, skromne i uprzejme, chociaż nie tak ładne jak ty, Bruno.
Dany, jesteś niepoprawny!
Oho, ho, ho, ho.
No, Dany, dość żartów. Czas wracać do pracy. Czym najpierw powinniśmy się zająć?
Po pierwsze trzeba powiedzieć żabom, żeby przestały kumkać.
Do widzenia!